Cześć wszystkim. Roboty się posuwają małymi krokami, ale do przodu. Lecimy z tematem. Komin otynkowany, wieszaki zamontowane, ale najważniejsze, że jętki dodane. Były tylko z jednej strony. Dołożyłem z drugiej. Pręt gwintowany F I dwanaście. Skręcone porządnie śrubami, podkładki i dodatkowo jeszcze śruby, nakrętki blokujące i elegancko. Tak więc można było wieszaki już wieszać. E, oczywiście stelaż też był podwieszany, wszystko było poziomowane, żeby było porządnie zrobione. Tutaj ten stelaż już został zdemontowany. No i na następny weekend biorę się za wełnę. Oczywiście w pojedynkę jest to niemożliwe, żeby tutaj coś zrobić. Na szczęście teściu mi pomógł. I w ten oto sposób to wygląda. Tak jak widać po wieszakach, tutaj środek będzie w miarę prosty, boki natomiast będą lekko skośne. Tutaj mamy już umiejscowiony stelaż pod ściankę. Ścianka będzie miała dziesięć centymetrów. Tutaj mamy dodatkowo wsadzoną w ściankę podporę dla sufitu. Oczywiście z odpowiednią dylatacją i będzie przykręcone tylko i wyłącznie do jętek. Na dole nie kręcimy, żeby to mogło pracować sobie na spokojnie. Tutaj odprowadzenie wody pod prysznic. Będzie można się wykąpać po robocie na działce. E, tutaj będzie ścianka jeszcze, też jest wymierzone co i jak, docięte. No i tutaj też ścianka będzie, też wszystko pomierzone i docięte. A tu będzie fajny pokoik. A tutaj mamy nasze drzewka. Jedna juka Palma Waszyngtonia, bananowiec, Fortunei i Juka rostrata. Tutaj będą schodki docelowo. Trzeba trochę wyobraźni i naprawdę fajnie ten ogródek będzie wyglądał. A tutaj przed bananowcem, pomiędzy Waszyngtonią a bananowcem, tutaj w tym wolnym miejscu, myślałem dać kaskadę i oczko wodne. I w ten oto sposób to wygląda. Ogródek, rot nie musi wcale być nudny, nie musi to być stara jakaś altanka. Fajnie to może wszystko wyglądać. No. Płyty O S B są już na dwie warstwy. Jedna jeden osiem, druga jeden osiem. Oczywiście wszystko idzie na zakładkę. Tak więc podłoga jest bardzo solidna. Na dwuteownikach. Do tego belki pomiędzy dwuteownikami. Dwie płyty jeden osiem. Na dole płyta jedynka, żeby przytrzymywała wełnę. Tutaj będzie jeszcze sufit podwieszany, relipsowy. I będzie bajka. Będzie naprawdę fajny domeczek. Fajna altaneczka, rekreacyjny z kominkiem. Czy to zima, czy to lato, będzie można sobie przyjechać i się relaksować. Szczególnie dla kogoś, kto mieszka w bloku, w mieszkaniu. Taki domek to fajna odskocznia, w pobliżu las. Zostały nam trzy rolki wełny, a tutaj zostało nam na zakładkę położyć tylko ten kawałek, więc w zupełności wystarczy. Elegancko. Ale czuć, jak się już tutaj wchodzi, to czuć, że jest dużo chłodniej. Już się od blachy nie nagrzewa pomieszczenie. Tutaj już profile po części są umieszczone. Bardzo prosta, fajna robota. Myślałem, że będzie gryzło nie wiadomo jak. A się okazało, że, że na luzie. Zaraz tutaj kończymy. Wpadają płyty. Płytujemy. I gotowe. Oczywiście gdzie tam jeszcze będą jakieś zakamarki czy coś, to wełną uzupełnimy. Żeby było wszystko na ciasno siedziało, żeby nie było mostków termicznych. O, tutaj chociażby przy murłacie. Tutaj też się wełnę oczywiście dosztukuje. I zrobione. Kabel puszczę. Też tutaj jeszcze zanim opłytowanie dam, to kabel puszczę do oświetlenia. I finito.
Tak to wygląda już po zrobieniu. Myślę, że całkiem fajnie wyszło. Już od razu z otworami pod ledy. Tak więc tutaj beleczka też zamontowana, tylko trzeba ją będzie przytwierdzić do podłogi. U góry nie jest przytwierdzona. To jest taki po prostu wspornik, który będzie schowany w ścianie. I w ten oto sposób wygląda. LEDów będzie dość dużo, oświetlenie będzie ładne. Tam jest jeden L E D, tutaj wszędzie symetrycznie są rozmieszczone. Tu, gdzie jest łazienka, jest płyta zielona. I pozostało nam oklejać ściany.